Ruszyły 10. jubileuszowe Międzynarodowe Małopolskie Spotkania z Folklorem. Największy i najwspanialszy festiwal folkloru tego lata, ale nie tylko tego lata, bo właśnie w tym roku świętujemy dziesięciolecie naszego festiwalu. A co nas czeka? Czeka nas barwa kolorów, emocji, wrażeń, tańca i muzyki. Dzisiaj zaczynamy dzień pierwszy 10. jubileuszowej edycji Międzynarodowych Małopolskich Spotkań z Folklorem. Otwarte warsztaty tańca rozpoczęliśmy z przytupem. Grupa turecka wprowadziła nas w swoje fantastyczne, muzyczne i taneczne klimaty. To, co dzieje się tutaj na dziedzińcu Myślenickiego Ośrodka Kultury i Sportu, to prawdziwa feria barw, kolorów, emocji, entuzjazmu, a przede wszystkim tańca, bo to taniec na otwartych warsztatach tanecznych jest tą dziedziną, na której szczególnie nam zależy. Pierwszego dnia tureckie rytmy połączone z tajwańskim smokiem. To właśnie dzisiaj na tych warsztatach można doświadczać kultur z różnych części świata.
Dzień dobry, Myślenice!
Dzień dobry, Myślenice。我们准备了舞龙，很精彩的舞龙团队，还有很漂亮的一个女士的舞蹈，然后它是很优雅的，比较代表台湾文化的比较民间的艺术。
Już trzeci raz jestem tutaj na festiwal, Międzynarodowe Spotkanie z Folklorem Małopolska. Bardzo mi się podoba tutaj w Myślenicach. Polacy są bardzo fajni ludzie, serdeczni i szczerzy. I dlatego ten festiwal jest pełen energii, taki pozytywny.
Roztańczonym i skocznym krokiem ruszamy z warsztatów tanecznych na warsztaty rękodzielnicze, które odbywają się w Bibliotece Publicznej w Myślenicach. To dwie serie właściwie warsztatów. Warsztaty dla dzieciaków oraz warsztaty dla młodzieży i dorosłych. Po raz kolejny, po raz drugi w tym roku poprowadzą je pracownicy Muzeum Etnograficznego w Krakowie. Zapraszam Państwa do tego, żeby zobaczyć, jak można przygotować sobie niezwykłe upominki z festiwalu.
Witam wszystkich serdecznie. Jak zwykle i w tym roku odbywają się zajęcia warsztatowe dla dzieci i dla dorosłych w ramach naszego festiwalu.
Dzisiejszego dnia robimy światy z opłatka. Przed nami kolejne warsztaty robienia pająków i ozdób choinkowych, a w przyszłym tygodniu warsztaty będą poświęcone raczej świętom wielkanocnym i jeszcze innym świętom z całego roku obrzędowego. Proszę Państwa, rękodzieło jest cudowne. Można samemu wykonać coś takiego, co potem będzie cieszyło oczy, możemy ofiarować to jako prezent, możemy powiesić na choince, możemy przystroić tym nasz dom, więc zapraszam serdecznie na warsztaty.
Gramy dla Państwa od 10 lat, tym razem jubileuszowo. Ten festiwal nie mógłby się odbyć bez spotkań wieczornych muzycznych. Roztańczony rynek, rozśpiewany rynek, tętni muzyką i śpiewem z całego świata. Serdecznie zapraszamy.
Oczywiście, że było warto czekać cały rok na Małopolskie Spotkania z Folklorem. Lubimy muzykę etno, jest inna niż tą, którą się słucha u nas na co dzień i warto poznawać kulturę <laughs> innych narodów.
Kultywujemy taką tradycję otwartości, tolerancji. Co roku tutaj uczestniczymy. Mały jeszcze w zeszłym roku nie był, ale już się planowało. Żona rok była w Turcji, nawet turecki trochę zna. Także jesteśmy otwarci na takie właśnie imprezy.
Hoş geldiniz in Myślenice.
İçinde de sevdiğim bir tanesi.